Witam Was serdecznie w podsumowaniu lipca. Powinnam się zabrać za to wcześniej, ale robiłam weekly vloga. Ja nie umiem tak robić, że mam weekly vloga. Nie umiem robić dwóch filmów naraz. Więc wybaczcie mi za to, że nie było wcześniej. Jeżeli będzie mi miło, jeżeli... Ja Cię zapraszam do miłego oglądania. Jestem Blanka, na tym kanale widzicie moje życie. Pokazuję, jak wygląda moje życie zaraz. Więc ja Was zapraszam. Tak, sierpień jest niedawno, to nieważne, później się podsumowujemy, ale zacznijmy od lipca. Tak jak widzicie, nie jestem w swoim pokoju, ponieważ mam... Jak to wytłumaczyć? Nie będę się tłumaczyć z tego, to jest... Właśnie będę już sprzątać rano i idziemy sobie do lipca. Sobie przygotuję materiał i w tle mam włączoną playlistę Lofi. Mam sierpień, lipiec był sobie coś takiego. To nie wnikamy, tylko chodzi o to. I zacznijmy sobie od pierwszego początku. Gdzie był film jakiś. Czytałam opinię o książce i pierwszego mieliśmy też Funko Pop, który kupiłam sobie raz, kupiłam akurat Kinder Joya, jak szłam na terapię. Kupiłam. Ja zaraz wrócę. Od razu mówię, przepraszam za jedno, ale mi psy zaczęły szczekać. I pierwszego, bodajże mieliśmy już tam ostatnio w tygodniu, tam gdzie był pierwszy, drugi. Siostra mamy patrzyła na Facebooku, ale na innym serwerze się śmiałam z tego na Snapie. I pierwszego mieliśmy tak, że chciała mi ukraść Funko Popa, którego kupiłam, jak szłam na terapię, jak wspominałam. Więc później mieliśmy wyjazd, wiecie, jak się... Ja tu raz drzemka, raz drzemka, nie ogarnęłam toalety, wiecie, kierowca jeszcze numer mieszkania pomylił, byliśmy pod pizzerią, a budynek był dalej i później, gdzie jesteś? Się rozpakowywanie, wiecie, takie ogarnianie. Czytałam książkę, którą nie wiem, czy opinię nagrać, jakbym miała. Książka nawet okej była. I później mieliśmy tak. I później robiłam spacery, robiłam reading i byłam na pierwszych zakupach z kuzynem. Oczywiście jak jestem w nowym miejscu, to się wybudzam za szybko, jak jestem w domu, u nich akurat później wstawałam, później nawet.
Byłam na spacerze rano kuzynkę odprowadzić, bo jeszcze do przedszkola chodziłam. Właśnie też będzie chodzić. Byliśmy w sklepach, bo mają niedaleko w bloku sklepy, między innymi dwa spożywczaki, właśnie Kika i DM, czyli drogeria i odzieżowy. I oglądaliśmy sobie <laughs> serial Dwa kubki, jak później na jednego coś tam. I tak śmiesznie przerobiliśmy, więc później robiliśmy film jeden w sobotę, w niedzielę, o kalendarzu adwentowym. To wstawiałam go dopiero we wtorek, który był, wstawiłam film i był spacerek. Potem mieliśmy <laughs> jakąś zupkę i oglądaliśmy parodię, więc szósty był taki. I mieliśmy oglądać Zmierzch. A on mi pokazywał coś, czego nie chciałam. I to było tak. Między innymi czytałam, były obiadki, wiecie, pomagałam przy obiadkach i wymyśliliśmy jakieś głupie historyjki, które miały być na kanale i nie wypaliło. Byliśmy 7 na rowerze i to do Bonu, więc ile? 2-3 godziny na rowerze, więc mi tam wypadało i to było. Są zdjęcia, może jak to robię podsumowanie, to wstawię zdjęcia na koniec filmu, więc to Lofi fajnie pasuje do tego klimatu. I byliśmy na rowerze, mieliśmy obiadek na dowóz, który był spokojny, byłam tak pełna do wieczora, że jak nie chciałam iść kolacji. I pozwałam koleżankę jedną i później... I kuzyn miał częstotliwości, wiecie? Nudziło mi się, to pomińmy. Potem mieliśmy znowu filmik, robiłam. Kiedy ja robiłam film, nawet nie wiem, kiedy wstawiłam film, byliśmy, opaliłam się, wiecie, basen, takie rzeczy. Wstawiłam film, później siedzieliśmy do późna, 8 i takie głupie, bekowe rzeczy. Później robiłam kolejny filmik. I jeden tydzień był, czytałam książkę i miałam następcę tronu, co kupiłam i skończyłam. Wiecie, malowaliśmy obrazek, który na wspólnym koncie mam, podałam wam nazwę. I później mieliśmy korekty, zaczęłam robić będę ortograficzną na Wattpadzie, jak ktoś zauważył, jak ktoś czyta, to dwa poprawiłam, z tam iluś, mam jedno na roboczych. I zaczęłam oglądać, już mówię, a potem to skończyłam, mieliśmy sprzeczkę. Już sobie obejrzałam Sazero Toriwa, Haba Kalej, bo ktoś wiedział. A przy okazji mam to na szafie, jak jeden śpi na drugim, w miejscu, które wydaje się na mój myśl nieodpowiednie. <laughs> Polecam. I to był... I obejrzałam to w środę, jak kuzyn był na basenie i później mieliśmy sprzeczkę, robiłam vloga, który ja oczywiście musiałam usunąć, bo miałam melancholię. I Po prostu zaczęliśmy się sprzeczać, ale to nie dla ciebie. On później coś tam, coś tam i mieliśmy 14 może zostawię bez komentarza. Wiecie, jestem czasem człowiekiem, któremu za dużo się mówi. To chyba nikt nie zauważył. Więc później próbowałam ratować sytuację. I zwiedzałam sobie taką, byliśmy, monetę mam jedną, nie chce mi się lecieć, taką fajną. I robiłam w przedostatnim tygodniu lipca weekly vloga. To znaczy, jak odklejki to nie polecam. W ogóle nie mogłam spać przez niego. Byłam na zakupkach, się bawiliśmy, takie różne rzeczy. I oglądałam dramy śledziłam. Między innymi Oferta biznesowa i Uśmiech losu. Uśmiech losu nawet w miarę, a oferta biznesowa też jest spoko. Na Netflixie miałam, bo mają. I robiłam tipsy miałam, a jakby ktoś nie pytał, bo mi zaczęło odchodzić i wszystkie zdjęłam, wiecie, zakupki, tam filmy. Siedziałam na placu ze znajomymi, takie rzeczy, wiecie, pierdółki, nie pierdółki. Robiliśmy 20 i 21 byliśmy nad Renem, czyli zdjęcia, jak ktoś widział na Insta, to zdjęcia. I obrabiałam, poprawiałam, wiecie, ostatnie godziny i później byłam w sklepie, siedzieliśmy nad rzeką, wiecie, było mi smutno tam 21, bo ja niby coś popsułam, że ja nie powiem, mam za długi język. Jak ktoś zauważy ze znajomych, to mam za długi język. Tak, za długi mam. I wracałam do domu, wiecie, wracałam. Mieliśmy wyjechać druga do czwartej, a wyszło piąta i tak byliśmy szybko. Wiecie, spanie dwa razy w aucie, czekanie do 8, bo po raz, no żeby posłuchać muzyczki. Wiecie, biegałam po polu wtedy, spałam w nocy, wiecie, znosiłam niestety sama swoje walizki, jak mi ktoś wnosił, czy sama wnosiłam, nie pamiętam, to wnosiłam sama. Ja i wytrzymywanie kłócenia się, to nie, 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 nie. Słuchałam muzyczki, wiecie, sprzątałam i pomagałam w domu, takie pierdółki, miałam sukienkę. Właśnie mam zdjęcie, ja bym musiała siebie wyciąć. Siebie wyciąć albo inne zdjęcie, taką z cekinami, tak ktoś mówi, ale fajna, skąd ją masz? Ja dostałam. Ja często dostaję ciuchy, na przykład ktoś ma dla mnie ciuchy, ale musi to przejrzeć i dać, ale ta osoba nie ma czasu. I to jest dla mamy blisko, tam taka ta ciotka i ona jest tak dla nas bliska. A ostatnio mąż pomaga nam z łańcuchem dwa razy. To mam, no to mniej więcej. I byliśmy na tort był późno, wiecie.
I po 10 mini sytuacja, nie? I mieliśmy po 10 w nocy, co ja robiłam, przyklejałam zdjęcia. I to było śmieszne. Jak kto normalny przykleja coś na szafę po 22. I 24 miałam pomysł na Łukliwego, który nie wypalił. I byłam na spacerze. Oczywiście później miałam, no wiecie, wyobraźcie sobie, że byłam u babci, mieliśmy takie... Mieliśmy siedzenie, takie rzeczy, ja byłam, ja przeprzyła, później akurat dzieci były, bo później kuzyn lekarza, kuzynka w pracy, teraz u mnie. I wyobraźcie sobie, że później ona weź zawołaj tego, zawołaj tego i później a coś się popsuło. I był typo, który do mnie napisał, nie wiem czy mnie oglądasz. Znajomi pewnie oglądają i pisaliśmy sobie i kontakt nadal żadna z nas się nie odezwała. To takie, ja nie umiem, jeżeli ktoś przerywa kontakt, to znaczy, że ja też przerywam. I 29. Jechaliśmy, 29 to wiecie, później taki tydzień był, że między innymi usuwałam stare filmiki z YouTube, jak ktoś zauważył. Robiłam, miałam rozwalonego pytania, robiłam film. Pytania z Angiela były, korekta rozdziałów były. Później się przejeżdżałam rowerkiem, spacer, imprezę. No to siostry urodziny były, że sobie pojechaliśmy rowerem, takie rzeczy i rozdziały. Potem mieliśmy... Prałam buty, które dostałam. Jakieś buty. Prałam buty, jakieś poprawki błędów. Uzupełniałam jeden angielski i zrobiłam jeden film, to było Q&A z NGL. Zauważyłam, że się spodobało. I 28 byłam w kinie i korekt. No wiecie, korekt. Kolejne błędy i się posprzeczałam z kimś. To jeszcze mniej ważne. 29 był spoko, bo mieliśmy plan taki. Bo jeszcze najpierw zjeść, rozpadało się, mieliśmy iść do Lizerberg, ale wyszło, że pojechaliśmy do mojej prababci. Siedzieliśmy często w salonie, jak to ciocia szokowana z moim bratem, że ja nie jestem już dziecinny. To siedzieliśmy wszyscy w kuchni i moja że idę, się uśmiecha. Wiecie, jak starsza osoba, to starsza, nie? Tego nie szczęście.
No, 94 w tym roku, nie? I byliśmy u prababci, wiecie, tam zdjęcia, coś gadamy i najgłupszą rzeczą, jaką była, to moja prababcia pomyślała, że ja i mój wujek to małżeństwo. Moja, jak się chciałam śmiać, to takie <laughs> mniej więcej. Potem byliśmy w Holiday Park, gdzie ja byłam dwa razy na samochodzika, byłam na wodnej rzece. No, miał być komunię czy okrążenia. I no i tak zaczęłam czytać książkę dzień wcześniej. Chmielewską aby było, czytałam sobie Hopeless. I 30 zaczęłam czytać jakąś, zaczęłam czytać 90 Numbers i się śmieję. 31 był taki. Byłam na nocce, był weekly vlog, w tym wstawiony w poniedziałek, dzisiaj środa, więc będzie dzisiaj wstawiony, prawdopodobnie. I wiecie, jadłam śniadanie wcześniej, wiecie, nie pamiętam jakie mieliśmy Świnoujście, wiecie, remonty, coś tam, ale to nie wypaliło. Przyjechałam przez tunel, a potem na Jezioro Szmaragdowe, a potem na Wolin, na wyspę Wolin, nie? I sobie mamy tak, że chodziliśmy wokół jeziora. Właśnie był wtedy vlog, nie właśnie był, pokazywałam urywkami. I byliśmy na przykład, ja mówię, w jednym urywku było, że ja nie wiem, gdzie stoimy, a ja tak specjalnie, żeby po prostu specjalnie to zrobiłam. A w rzeczywistości byliśmy koło centrum Wikingów, nie? Jak ktoś tam był, ja tam byłam w 3 lata temu, czy 3-4 lata temu. I najśmieszniejsze, byłam u babci i wyszłam na dwór takie rzeczy, chciałam zjeść kolację. To będzie śmieszne. Pukają do nas drzwi, było późno, 22 ileś. I mam takie babcia otwiera, proszę, nie? Tak typowe proszę, nie? I o najpierw o czym można druknąć, bo coś tam, ale mój wujek spał, to jedynie babcia kartkę. Wchodzi ta pani. Nie będę mówić dokładnie kto to. I ja sobie chciałam zjeść bułkę na kolację, wiecie, warzywkami. Ja tak się patrzę, a mi chyba ogórek spadł. Ja takie, mogę zjeść bułkę? Nie mogłam zjeść bułki, bo ktoś wlazł, tylko po kartkę. Moja siostra, ja tam usłyszałam, że moja siostra będzie moją mamą czystą, a na mnie się jak ty wyładniałaś ty coś, nie? Polecam i później 3 dni byłam u babci takim, ale to będzie w przyszłym miesiącu podsumowanie.
Jeżeli się podobało, to like, comment i subskrypcja z dzwoneczkiem i się widzimy. Ale ja planowałam zeszły tydzień, ale planuję zrobić weekly vlog w przyszłym tygodniu, ale zobaczymy, czy wyjdzie. Czy jeszcze jakiś filmik będzie? Możecie dawać pomysły, właśnie czekam na pomysły od Was, ponieważ chcę zobaczyć od Was jakieś pomysły, jeżeli Wam się coś... Ja aktualnie mamy tak słabą pogodę, że musiałam lecieć po pranie w deszczu. I powiem co, w klapkach! W klapkach leciałam po pranie, to był hicior. Pa!
Tearing out pieces of me to replace the broken pieces of you. Tearing out.
Jezus Maria, jedziemy!
Jedziemy!
Żebyś się tak samo nie wywaliła jak mój crush z jej koleżanką, jak raz je prowadziłem. To one dęba w drzewo.
Tearing out pieces of me to replace the broken pieces.